Posiadasz w swoim majątku nieruchomość, którą kupiłeś kilkanaście lat temu. Odziedziczyłeś może ziemię rolną, którą chcesz podzielić i sprzedać, bo teraz przyszedł najlepszy czas. Mimo że sprzedajesz swój majątek prywatny jako osoba nie prowadząca działalności gospodarczej w tym zakresie, uważaj, bo masz spore szanse, że organ podatkowy potraktuje cię jako podatnika VAT i trzeba będzie opodatkować VAT-em taką transakcję. Od wielu lat sprzedaż nieruchomości prywatnych to prawdziwe pole minowe. W ostatnim czasie organy podatkowe dostały dodatkową amunicję w postaci wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z dnia 3 kwietnia 2025 roku. W wyroku tym Trybunał stwierdził m.in., że jeżeli osoby fizyczne udzielą pełnomocnictwa podmiotowi przygotowującemu transakcję, np. pełnomocnikowi albo pośrednikowi, uzyskującej dla nieruchomości decyzję o warunkach zabudowy albo dzielącej ją na mniejsze działki, to taka sprzedaż będzie podlegać pod VAT. W praktyce bardzo dużo działań podejmowanych przez podatników, uznawanych powszechnie za całkowicie standardowe, może skutkować koniecznością opodatkowania sprzedaży podatkiem VAT. Jeśli chcesz zabezpieczyć swoją transakcję oraz ustalić, jakie obowiązki na tobie ciążą, zapraszamy do konsultacji.